Mighty Witch, I want a cool skin, but only have these.
Put them in the pot, and magic will do its business. <laughs> Not so fast. First toss a coin for your witch, and then take your prize.
Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway. A w dzisiejszym odcinku mam dla Was do wygrania takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, mm, komentarz i oglądacie film do końca. Teraz widzowie, za, za to, że troszkę czekacie na skiny, będą coraz droższe w filmach, dlatego oglądajcie do końca, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Discorda, a ja jestem w dzisiejszym odcinku na Skin Clubie po raz kolejny i pierwszy link w opisie daję Wam dziesięć procent do wpłaty z moim kodem. Także serdecznie wszystkich zapraszam, ponieważ, no wiecie, wpłacacie sto dolarów i macie dziesięć dolców za free, także no same plusy. A ja w dzisiejszym odcinku też chciałbym Wam przedstawić event Halloween, w którym, zobaczcie, zdobądź nagrody. Ja już mam sie-, szesnasty poziom i w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie siedemnasty. I za free, widzowie, znaczy nie wiem, czy w-, po, jedne, po części za free, po jednej części nie, ale za otwieranie skrzynek dostanę skrzynkę za trzysta trzydzieści dolarów i zobaczycie, jaka to będzie, ale to na spokojnie, mam dwieście pięćdziesiąt dwa dolce, no i przejdźmy do... E, a, jest bitwa za dziewięć dolców, albo nie, do takiej nie będę wbijał. Wiecie co, na sam start po prostu zrobię sobie sam bitwę i zobaczymy, czy ktoś wjedzie do jakiejś tutaj grubszej może. Wejdźmy sobie tutaj i zróbmy sobie tak, może z tych nowych, może z tych nowych, bo są to nowe halloweenowe skrzynki właśnie. Niech jest taka, taka, za czterdzieści sześć dolców może być na start. Zobaczymy, czy ktoś wjedzie. E, o, już ktoś wjechał, także bardzo fajnie. Zobaczymy, co tutaj mamy. Jest fajny kałaszek, e, z mojej strony, bo jest w StatTraku i aktualnie, e, prowadzę. Tutaj on wyszedł na plus, ale dalej to ja jestem na, e, miejscu numer jeden. Co my tutaj mamy? No już te tańsze skrzynki zostały. Ja tutaj lepiej i najważniejsza skrzynka za piętnaście dolców. Czy będzie kosa? Nie ma kosy, ani on, ani ja i powinienem to raczej wygrać. Tak jest, tak jest, mamy to sześćdziesiąt dwa dolce, bardzo, bardzo ładnie, e, to się tutaj ułożyło. I zobaczcie, ile mi już tutaj brakuje? E, no, z osiem dyszek prawie, znaczy w sumie, nie no, w sumie więcej, <laughs> stówka ponad. To otwórzmy sobie. A niech jest, Covert Knife Battle za siedemdziesiąt dolców. Zobaczymy, co będzie w tej skrzyneczce. E, liczę na jakiegoś fajnego może skinka. Może jakaś A W P właśnie za sto sześćdziesiąt trzy dolce? No nie, o kurczę, z A K Asiimov, który skrzynki dwadzieścia dziewięć dolców, to jest naprawdę słaby drop. Ale wiecie co, wezmę sobie tego kałaszka i na razy dwa go zupgrade'uję. Na stronę lewą, też na Asiimova, tylko że w StatTraku i w stanie Field Tested. I ten upgrade już wiem, że niestety, kurczę, on się nie uda.
Szkoda, szkoda naprawdę, bo byłoby bardzo, bardzo dobrze. Dobra, wiecie co? Wypłacę sobie tego mm, gloczka. E, będzie tam na, na pewno na, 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 na live'iki, czy tam na e, e, czy tam na odcinek do zgarnięcia. Ja sobie go później odbiorę, ale aktualnie e, sto trzydzieści sześć dolców. Mam, zobaczmy jakieś bitwy. Jest bitwa za pięć, jest za dwadzieścia jeden, ale nie, do takiej nie chcę. Wiecie co? Jest bitwa, widzowie, za pięć dyszek dla trzech osób. Dołączamy, zobaczymy, czy ktoś wiedzie, czy ktoś ma jaja, że tak powiem. I wjechał właśnie ten gość, którego przed chwilą oskubałem. Jak na razie jestem na prowadzeniu, zobaczymy jak z tych skrzynek. Może jakaś koska. Nikt nie trafił i proszę. U mnie kosa. Nie ma nikt kosy, ale wygrałem. To jest najważniejsze. Mamy już e, gloczka do akcepta. sześćdziesiąt pięć dolców, piętnaście do przodu. Zawsze to coś. E, w sumie nie, mo- nie mogę narzekać, nie mogę narzekać, bo zawsze mogłem przegrać. Dobra, tutaj nie wjeżdżamy za dwadzieścia. Mm, jesteśmy troszkę w plecy aktualnie, ale sprzedam sobie wszystko. dwieście dwanaście dolarków. To wiecie co? Pozwolę sobie otworzyć e, skrzynkę typu droższą i otwórzmy sobie, albo wiecie co? trzysta traki. trzysta traki, trzydzieści trzy dolce. Mm, i zobaczymy, co będzie tutaj. Może jakiś fajny, droższy skin w StatTraku, byłoby naprawdę cudownie. Okej, no nie, no jest średniawka niestety. dwadzieścia dwa dolce, mogło być mm, zdecydowanie lepiej, dlatego weźmiemy sobie to. Znowu upgrader, znowu razy dwa i znowu lewa strona. Tym razem mam nadzieję, że uda się. Mm. I powinno przelecieć. Let's go, let's go. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo też ważny upgrade, ponieważ gdyby to nie siadło, byłbym dużo w plecy, a teraz jest naprawdę ok. Zobaczmy jakąś bitwę. To wiecie co, stwórzmy za ten czas też sobie jakąś fajną. I weźmy sobie tym razem z innych skrzyneczek. Weźmy sobie te skrzynki, bo ja lubię te skrzynki, bo one są tanie, a z nich naprawdę czasami e, fajnie leci. Jest ekskluzyw na koniec i jeszcze jakaś... Dobra, osiemdziesiąt jeden dolców to już nie będę przesadzał. Tworzę za osiemdziesiąt jeden dolarów bitwę. No i czekamy, czekamy. Liczę na, e, na to, że ktoś szybko zaraz się pojawi. dziewięćdziesiąt siedem dolarków. No to polećmy, poleć. O, jest, jest ktoś już w bitwie, także dobra. Nie przedłużam. E, jak na razie prowadzę po jednej skrzynce. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeśli chcecie, widzowie, więcej takich filmów, w których po prostu lecimy na pełnej, na bitwach, bo według mnie bitwy są naprawdę, naprawdę ciekawe. Napiszcie w komentarzu, e, dajcie łapeczkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo, ale to bardzo miło. Jak widzę dużo łapek, dużo wyświetleń pod filmami, mnie to bardzo, bardzo motywuje. No i teraz on wyszedł na prowadzenie i troszkę mnie to martwi. Kurczę, blisko koski było strasznie. I teraz, widzowie, o Jezus, no i chyba, chociaż to jest najważniejsza skrzynka, Jest Aquamaryna, no i niestety oskubam jest osiemdziesięciu dolców i jestem sporo w plecy. Ale ile brakuje? czterdzieści punktów. Dobra, to robimy coś takiego. Sprzedajemy wszystko. Mam aktualnie sto czterdzieści trzy dolary. E, Za taką dostajemy... Czyli tak, trzydziestkę bym musiał otworzyć cztery razy. I będzie czterdzieści punktów. Dobra, mamy to. Brak-, będzie brakowało jeszcze jeden punkt, ale to na spokojnie. Co my mamy? Mamy Uspika, mamy M cztery, mamy Uspika i mamy Uspika. Okej, no nie ma... Nie ma tragedii, chciałem powiedzieć, ale to są sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć dolarów tylko. Oj, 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 no słabiutko. Słabiutki drop, powiem wam szczerze. Dlatego, ile mamy? Ile mamy w tym momencie? Eee, ile brakuje? Jeden? Tak, jeden brakuje. Dobra, to otwórzmy sobie, nie wiem, jakąś byle jaką randomową skrzynkę, niech jest za trzy dolarki. I otworzymy, widzowie, tą skrzynkę za trzysta trzydzieści dolków z karambitami i zobaczymy, co tam poleci. Dobra, tutaj nawet nieważne, co będzie, bo pewnie i tak nic fajnego. Karambit Knives, odbieramy nagrodę i za free, za otwieranie skrzynek mamy skrzynkę o wartości trzystu trzydziestu dolarów, dlatego serdecznie Was zapraszam na Skin Cluba, pierwszy link w opisie. Wbijajcie serdecznie, a ja otwieram skrzynkę z karambitami. Nawet jeśli będzie najgorszy, będzie to super, bo ponad dwieście dolców tam na pewno każdy kosztuje. A my trafiamy Karambita Night i to chyba nie jest najtańszy skin. trzysta pięćdziesiąt dolarów, widzowie. Lecimy tur. Kolejny poziom na jedenaście osiemset, będzie bardzo, bardzo ciężko, ale taki karambit mnie satysfakcjonuje. Powiem Wam szczerze, e, zróbmy tak. Te itemki zupgrade'ujmy na razy pięć. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, lewa strona. Może w końcu się uda. Piękny karambit w ekwipunku, niech zostanie. Ja Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Ten upgrade niestety nie wchodzi. Jeśli chcecie więcej takich, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, dajcie, e, komentarz, a ja za ten czas sobie odbiorę, e, skinka. Wchodzimy sobie tutaj, mamy ofertę wymiany, jest gloczek nawet z nazwą, także jeśli chcecie wygrać go na live'ie, wbijajcie. Dziękuję Wam za oglądanie. No i na razie.